No i tak, kochani, powoli trzeba będzie zamawiać już reparaturki. Reparaturki progu. Tutaj reparaturki drzwi i korytek. No ale zanim to ten, to trzeba będzie podziałać chyba z podłogą. Tutaj żeśmy ją spawali w poprzednich odcinkach te przody. To powiedzmy, że przód mamy dotąd zrobiony. Bo tu widzę, wszystko jest elegancko. Ten kawałek i ten narożnik zostaje oryginalny, bo jest piękny. Jedyne co tu, tu będziemy musieli podziałać. Widzicie, bo było robione, ktoś, ktoś tu spawał sobie próg. Trzeba to będzie wymienić, bo tu już jest, widzicie, pognite, nie było malowane, ocynk zszedł. No i to już trzeba wymienić nowe. Tu trzeba będzie coś podziałać. Zobaczymy, może się uda, albo się nie uda e, wymienić. A może wymienimy cały, to... No kurwa, no nie chciałbym tego ruszać, bo to jest tutaj piękne. Jakoś od dołu by się to... No nie wiem, zobaczymy. Ale zanim to nastąpi, podziałamy sobie teraz z podłogą. Tutaj widzimy podłogę. Trzeba będzie to ładnie wyodkurzać. Podłoga jak na kaczkę jest w stanie, e, no nie jest jakimś tam tragicznym, oprócz tamtych miejsc na, z tyłu. Ale jak widzę, że pedał gazu oryginalny ma jeszcze to fabryczne, widzicie, mocowanie i ono nie jest nic zgnite, to jest dobry znak. Ja dzisiaj mam tutaj zawias od szafki wstawiony, wiecie, przykręcony na wkręty i ten. No ale tak to, tak to jest. Także co? Eee, trzeba będzie tutaj, o, pierwszą dziurkę, trzeba to będzie zaraz powycinać, poodkurzać i poczyścić to. Zobaczymy, gdzie są jakieś wyrwy, dziury, rdza i trzeba będzie to po, trzeba będzie to polikwidować, moi kochani. Także co, bierzemy się powoli za podłogę. No i tak, kochani, zaczniemy sobie robić y, tą podłogę od takiej prostej, y, od takiej prostej, miłej i przyjemnej, przyjemnej łatki. Także zaraz ją tu o spawamy. Słuchajcie, tak idzie, o, coś takiego. No, także to będzie nasza pierwsza łatka, a później przejdziemy sobie y, dalej do o, tutaj tego rejonu, który jest trochę gorszy. No ale widzicie, no nie ma, nie ma lekko, jak to się mówi. No i tak, pierwsza łatka jest spawana. Trochę tutaj poczyściłem i te niektóre elementy są tu zdrowe, ale dziadostwo zaczyna się tutaj. Tu trzeba troszeczkę przysiąść i pomyśleć, jak to, jak to zrobić. O, tu mamy ścianę pionową, tu się łączy kabina, powiedzmy, z podłogą. Tutaj jest taka struktura, to jest, tak wygląda na zakończenie, na zakończenie górnej części ramy. No, tu widzicie, jest, rama jest z dwóch części zrobiona i ta część tutaj wchodzi nam do kabiny i ona tutaj się kończy. No bo podłoga idzie już do góry. Podłoga idzie do góry tak pod kątem.
A tu widzę się, ta część kończy. Ona jest zeżarta. Trzeba będzie to wyciąć, to dziadostwo, i co najmniej pewnie uciąć ją, no za ramą ładnie. Widzicie, też jest wyżarte. Tu kiedyś yy, tu była paka i oni wozili jakiś beton czy cement kiedyś. No i tu się wylewało i widzicie, jak to wygląda. Na szczęście dolna rama wygląda na zdrową wstępnie, no ale zobaczymy. Musimy wyciąć tu też kawałek pewnie kabiny, bo tam też jest zgnite. No i musimy się dostać tutaj, żeby to po, powycinać. Także co? Pierwsze co, to chyba młotek i głowy weźmiemy. Trochę to ładnie skujemy do w miarę zdrowego i zobaczymy. Zobaczymy, jak to wygląda. No. Tam też podłoga, podłoga ładnie wyżarta. Tutaj jest jakieś wzmocnienie środkowe. <laughs> Też całe tu na dole wyżarło. No także co? Bierzemy się. Maskę trzeba założyć zaraz, żeby nie wdychać tego syfu i musimy pousuwać po prostu to dziadostwo. Polecimy chyba sobie o... Widzicie, o też narożnik tu jest zgnity. To trzeba będzie jakoś po prostu wycinać powoli. No i dobra, kochani, tutaj mamy wstępnie już y, powycinaną zgniliznę. Widzimy, że w środku ta y, główna poprzeczka jest y, elegancka. Tylko niestety tutaj widzimy, to jest, to jest żart. To trzeba będzie całe usunąć. To jest ta cała końcówka, mm, końcówka tej naszej podłużnicy. I to trzeba będzie, podejrzewam, wyciąć co najmniej gdzieś o dotąd. No bo tu widzimy, tu jest wszystko przeżarte. Tu już zaczęło się yy, no, rozwarstwiać. Także to trzeba będzie wyciąć. Tu widzę, że w górnej części jest jeszcze przygrzana podwójna blacha, widzicie? To jest, powiedzmy... Aha, tu nie mam. No to gdzieś tak dotąd. Są jeszcze podwójne jakby takie, wiecie, blachy, takie wzmacniające, usztywniające to wszystko. Nie będziemy musieli o, to wyciąć, porozwiercać te zgrzewy, te do których się dojdzie. No i jakoś to usunąć. O. Powycinałem też kawałek kabiny, żeby tu był jakiś delikatny dostęp. I spróbujemy to wyciąć. Od razu zobaczymy, jak wygląda wewnątrz, we wnętrze, wnętrze tej, tej podłużnicy. Tak, kochani, jak już plazma, plazma poszła w ruch i, i łomy, brechy, to już trzeba, majster musiał wtoczyć ciężkie, ciężkie działa. Bo tutaj mamy mały... A, trzeba wypieprzyć to, tą zgniliznę, bo tu trzeba będzie jednak odbudować Odbudować kawałek tej podłużnicy, bo nie wygląda to za, za apetycznie. A z zewnątrz wyglądało perfekcyjnie, no ale widzicie. No i tak, kochani, kontynuujemy naszą pracę. Musimy teraz pousuwać, o, widzimy, tu są podwój, jest podwójna warstwa blachy. Musimy to ładnie usunąć, no bo dotąd jest wszystko zdrowe. Tam dopiero zaczyna się taka mm, brzydka blacha, nazwijmy to. Także to trzeba pousuwać. Tu widzę, są jakieś zgrzewy gdzieś robione, czy nawet było spawane fabrycznie. No ale to trzeba będzie wszystko wek. I odtąd zaczniemy odbudowę kawałka tej naszej ramy. Tu jeszcze idą przewody. Jakiś sobie szwab puścił tędy. Też trzeba będzie delikatnie to jakoś, nie wiem, pod, podnieść, po, podwiązać, żeby tutaj się nam nie, nie plątały. Także co, zaczynamy. Tak, kochani, rama z zewnątrz wygląda, patrzcie, pięknie świeci się, oryginalna farba, ale w środku niestety parch straszny. I teraz majster musi tu pomyśleć chwilkę, jak to zrobić, żeby to było, żeby to było dobrze i mocno pospawane. No i tak, na zachętę zrobiłem sobie coś łatwego i przyjemnego. O, dorobiliśmy tutaj, widzicie, kawałek tego skrzydełka. Od razu pospawałem to z tymi, no, z tą poprzeczką, żeby było bardziej takie mocne. No i zrobimy teraz, moi kochani, czapkę, czyli górną część tej podłużnicy trzeba będzie zrobić. Tu to jest jakieś czterdzieści pięć centymetrów. No tak ona się będzie kończyć mniej więcej jak oryginalna, no bo tu zaraz przychodzi krzesełko i to nie może za bardzo też wystawać. Także do tego wykorzystamy, moi kochani, profil. Mamy tutaj profil sześć centymetrów na dwanaście, ścianka trzy milimetry i z tego profila wytniemy czterdzieści pięć centymetrów, taki, wiecie, kawałek. I potem trzeba będzie tylko zagiąć te, no, te narożniczki i chyba nie, nie zagnę tego zaginarką, bo mi nie podejdzie. To trzeba będzie po prostu delikatnie naciąć. Zagniemy i pospawamy. To tam nie ma się co z tym szarpać. Także tak to, tak to zrobimy. Profil jest gruby, widzicie, o ściankę trzy milimetry. To jest, yy, no, no na pewno wytrzyma. Na pewno będzie to bardzo dobre rozwiązanie. Także dobra, bierzemy się do roboty, bo szkoda czasu. No dobra, kochani, plazmą żeśmy powycinali tutaj kawałek yy, niezbędnego yy, profila. Teraz niestety nie możemy wykorzystać naszej pięknej giętarki, bo no nie podejdzie. To widzicie, to ma swoje minusy. Taka maszyna po prostu yy, Jakby ta belka gnąca była ciutkę węższa, to to by ładnie, wiecie, weszło. O, ale nie wejdzie. A ja nie mam siły, żeby, wiecie, podnieść to. Już wam tłumaczę, o co chodzi. O, bo to by trzeba było tak tu włożyć i zagiąć. No nie da się. Jakby to była blacha jedynka, to tam nie ma problemu, wiecie. Siłą mięśni majstra bym to wygiął, ale niestety profili trzy milimetrowych to nie bardzo wyginać, także będziemy musieli zrobić po prostu myk, żeby to zagiąć. Także ja idę teraz robić, ja idę teraz robić myk. No dobra, kochani, myk został wykonany. O, ponacinałem troszeczkę szlifierką wymiar i żem to zaklepał na takim fajnym, grubym stole. W niektórych miejscach popękało oczywiście, ale to się zaraz pospawa, także z tym nie ma problemu. Tylko teraz trzeba zrobić myk, moi kochani. Trzeba wyciąć y, kawałek materiału, no bo tu widzimy y, ta blacha, tu już sobie zaznaczyłem, tu idzie prosto, prosto i do tej kreski idzie tutaj, o, trzeba będzie tak pod skosem to ładnie wyciąć, czyli musimy taki, no taki po prostu trójkąt wyciąć i to trzeba będzie potem podbić. Także co, powoli wycinamy to i zobaczymy, jak to wyjdzie. No dobra, o tak to będzie wyglądać. Muszę, widzicie, ten klinik mały teraz wyciąć. Mam nadzieję, że kąt jest dobry, ale no inaczej tego nie wymierzę. Także wycinamy z dwóch stron. To będę robił plazmą, bo już nie chcę mi się tutaj szlifierkami atakować. No i dobra, o, kliny wycięte. Teraz trzeba to ładnie sklepać i, i zespawać te ranciki tutaj. Tak na razie na sztukę przyłapiemy i zobaczymy, czy nam ładnie podejdzie. No i dobra, pospawaną mamy tą naszą y, strukturę. Teraz to tylko ciutkę po, poszlifować, ale niech to sobie ostygnie, bo to gorące jak pierun. No i co, będziemy to powoli yy, montować, ale zanim to nastąpi, to trzeba przygotować parę rzeczy. Trzeba tu ponawiercać otwory. No jeszcze, że taki myk zrobić jeden, żeby, żeby to się ładnie wszystko trzymało. No dobra, kochani, zanim zaczniemy spawać, to nasze ustrojstwo musimy zrobić myk. Bo to będzie, wiecie, najpierw górna część spawana. To jest blaszka dwa milimetry, a tu idzie na górze mm, blaszka dwa razy dwa milimetry. O, tak to wygląda. To było wycięte, tak? Widzimy, ta blacha się tu zaczyna. O, i tu była, tu była obcięta. Także, także co? My zrobimy taki myk. O, damy blaszkę dwa milimetry z jednej i z drugiej strony. Pospawamy to sobie tutaj otworowo. O tak, będzie ciach. A później to nałożymy tą blachę i też tutaj otworowo pospawamy. Będzie takie dodatkowe wzmocnienie, bo wiecie, majster nie jest jakiś super ekstra spawacz, taki wiecie, jakiś stoczniowy czy tam nie, zwał jak zwał, ale jak tak pospawamy, to później jak tu będziemy spawać, to wiecie, złapiemy jeszcze troszeczkę tej blachy i będzie wszystko takie mocniejsze. Także tak, tak to zrobimy. Zaraz ustawię duże amperaże i pospawamy to.
No i dobra, o tak to będzie wyglądać. Widzicie, tutaj jedna strona pospawana. Zaraz złapiemy tutaj te, dwie, te dwa otworki. Tylko jeszcze sobie później ściśniemy bardziej, wiecie, o to, żeby lepiej dolegało. Tu będziemy mieli pole manewru. Także co? O, tu jest szczelina. To potem się ładnie to pozalewa od góry. Tu jeszcze trzeba będzie ciutkę powycinać, żeby było ładne, równo. I będzie dobrze. Tylko co, zanim to zrobię, to muszę jeszcze e, pomalować, no tam, e, tamtą część w środku, która jest zdrowa. Trzeba to będzie zamalować e, i, i szykować się do spawania. O, tutaj trzeba będzie, wiecie, pomalować te otworki, to wszystko poczyścić. Jeszcze wezmę odkurzacz i tam wsadzę taką długą, mam tą ssawkę, żeby tam powybierać jakiś kurz, no bo i syf, bo wiadomo, że tam się pozbierało. A to jest idealne, idealne powiedzmy, teraz mamy dojście w miarę. <laughs> No i dobra, <laughs> kochani, wszystko mamy przygotowane, pościskane, jest elegancka szczelinka, no bo wiadomo, tutaj jest yy, dość grubo, także to trzeba, yy, najlepiej, żeby była szczelina, żeby był przetop. Tu widzimy nasze blachy, zaraz je delikatnie naszą mini ściskarką, o, pyk. I teraz elegancko są blachy do siebie, a tamtą później damy, bo to się nie pomieści, nie pomieszczy się ze wszystkim. Także co, to mamy zrobione, tu pospawamy elegancko. Tutaj pospawamy, o, to otworowo. Złapiemy na osiem otworów, także powinno ładnie trzymać. Także co, zaczynamy spawańsko. No dobra, moi kochani, mamy pospawaną tą naszą górną część i teraz możemy w sumie, mam nadzieję, wyciąć, o, ten dół. To gdzieś tak dotąd. Czekajcie, tu się kończą te zgrzewy tej wewnętrznej jakby podwójnej blachy, która jest tam w środku zgnita. Także dotąd będziemy mogli wyciąć. O, zostaje nam tylko taki pasek, taki pasek blachy. No i to też idzie wek i pewnie tam trzeba będzie też jeszcze kawałek wyciąć. Także co? Boż w dłoń i ogień. No i dobra, kochani, wszystko trzyma się elegancko. O, tu pospawałem i jeszcze tu złapał, wiecie, o, w paru miejscach tą blachę, żeby się lepiej trzymała. Widzicie, powycinałem, powycinałem, o, zgniliznę. Tak to widzicie wygląda. To tylko trzeba będzie ciutkę poczyścić, bo ta blacha jest na szczęście, na szczęście ta jest zdrowa. Tak wyglądała ta nasza podłużnica. O, patrzcie. To te wszystkie śmieci tu były. No i tu jakaś żadna konserwacja to by nawet <laughs> to nic nie dała. Widzimy, jak rdza powchodziła pomiędzy te blachy i już zaczęła to roz, rozwarstwiać. O, tu już mamy dziury powyżerane. Tu już wychodzą dziury na, tu już wychodzą dziury na wierzch. Także widzicie, to jest już śmieć. Także co? Mm, teraz musimy sobie przygotować Jakiś przyczółek do, do wspawania naszego profila. Tu trzeba będzie ciutkę pomyśleć. O, ja już sobie poszlifowałem trochę tej, no, tej takiej śmiesznej struktury. Tu idzie belka i ona ma taką, o, takie coś. Czekaj, tylko kable przeszkadzają. I myślę, że trzeba będzie, o, wyciąć. Tak trzeba będzie wyciąć tu. Takie coś. Musimy to tak ładnie wyciąć, żeby się dostać do tutaj tej ścianki. Ale do ścianki się dostaniemy z tej strony. I wtedy jak tutaj przyłożymy profila, tu go sobie pospawamy i będziemy mieli jeszcze miejsce, żeby tam, wiecie, go powzmacniać, no bo tutaj jest bardzo mało, no mamy bardzo mało blachy, widzicie, to jest, nie pospawa tutaj do tego. A to musi być bardzo dobrze pospawane i mocno, także trzeba wyciąć to całe ustrojstwo. Wytniemy sobie tutaj taką rewizję i tam będziemy mogli dalej, dalej działać. No bo tu już widzimy, e, dalej mamy e, taką poprzeczkę, tu już jest przykręcone, przykręcona łapa pod chyba skrzynię. Także tu już za bardzo nie podziałamy. Wszystko musi się rozstrzygnąć w tej przestrzeni tutaj naszej kochanej. Także co? Bierzemy plazmę. Plazma już tu czeka na mnie. Jeszcze tylko sobie frezikiem, bo tu nie dojdę w narożniku. O, frezem trzeba będzie tam po, poszlifować i plazmą tu wytniemy. I a potem może się uda tą blachę z powrotem wstawić, zobaczymy. Także co? Wycinamy. No i dobra, widzicie, usunięta blacha zewnętrzna i teraz majster tutaj delikatnie, o, usuwa tę kurde, tą otoczkę. To było tak tutaj zgrzane, jakieś poukrywane zgrzewy. Majster to teraz, to teraz to musi, no, widzicie, usunąć. Powiem szczerze, chyba żadnej kaczki. Absolutnie, niech to sobie murzyny w Afryce gdzieś robią, a ja będę się szarpał z kaczką. Kaczkę to trzeba było kupić, o, jak ja, w dwa tysiące dziesiątym roku był wybór eleganckich kaczek, teraz zostały same jakieś trupy, zgniluchy, to kto to, kto to będzie robił? No będzie szukać na eBayu sobie, bo tam mają w Niemczech piękne kaczki. No, gdzie takie rzeczy. O, dobra, majster się nagadał. Dzisiaj jeszcze to muszę sobie poczyścić, żeby mieć na jutro eleganckie tutaj zaczęcie pracy. No i dobra, udało się usunąć tą, tą otoczkę nieszczęsną. Mamy te, o, tu jeszcze został kawałek, ale to dobra, czekajcie, to, no jest takie gówno, dobra, to zeszlifuję. I mamy tu ładny kawał podłużnicy, do którego można dalej już tu o,
Dorobimy sobie resztę. Ale to już tak dzisiaj się nie chce. Już tylko poszlifuję to i finito. Wiecie, takie najbardziej brudne i kurzyste, kurzące się roboty robić teraz na koniec, żeby rano świeży, pachnący tutaj wkroczyć do akcji. No także widzicie, no to jest kaczka. No ale nic. Ale nic.
No dobra, kochani, majster chwilkę posiedział i tutaj wymyślił taki kawałek, widzicie, o, podłużnicy. Tak to będzie wyglądało. O, pospawany, blacha trójka. To wszystko zrobione z profila. Ja mam taki profil, e, widzicie, o, sześć na dwanaście, ścianka trzy. No ten profil już nie jednego rubcia uratował przed złomem. Także wykorzystujemy go do e, konstrukcji jakichś nietypowych ramowych tutaj elementów. Widzicie, górę żem wyciął, wstawiłem boczki, boczne powiedzmy te, e, no te boczki takie, wiecie o co chodzi. Delikatnie go tu pozaginałem, wyciąłem takie kliniki. O, to były takie kliny. Widzicie? Pozginałem, bo tutaj idzie kąt. Gdzie tam idzie taki, jest tak pod góry, mniej więcej tak, e, no, tak, tak jest tutaj. Także to teraz to podłożę, odznaczymy sobie otworki. Tu musimy pospawać, tu pospawamy tak mniej więcej na styk do tego i do tego, ale tu mamy ładną zakładkę. A tam dodatkowo jeszcze spawamy później takie strójki blachy, takie wiecie, płytki wzmacniające, no bo jednak, e, wiecie, ja nie jestem super jakiś ekstra spawacz, dlatego wolę się zabezpieczyć i zrobimy dodatkowe wzmocnienia w miejscu spawania. No wiecie o co chodzi. Także tak właśnie zrobimy. Zaraz to założymy i zobaczymy, jak to wygląda. No i tak to będzie wyglądało. O, jeszcze tylko wiecie, trzeba będzie to podociskać, no bo to są jednak blacha trzy i trzy milimetry, także to trzeba będzie ściskami takimi masywnymi po, e, pościskać. Trzeba będzie te doły tutaj, e, jeszcze pościskać. O, trzeba też będzie tutaj ścisnąć, żeby się ładnie nam zeszły te, e, no, te skrzydełka, bo to wiadomo, wszystko jest jeszcze takie po spawaniu, to się rozlazło. Dlatego takimi o, ściskami tu teraz pościskamy elegancko i będziemy mogli, będziemy mogli już to pospawać. No i dobra, kochani, zamiedziowane i teraz to ustawimy i złapiemy ściskami. No dobra, kochani, potężnymi ściskami żeśmy to pościskali. Najpierw pospawamy tutaj przy ramie, a potem trzeba będzie no, te skrzydełka trochę pod, e, podklepać do góry, żeby ładnie się zeszły i otworowo tu pospawamy. Jak widzicie, jest trochę zabawy, ciężkiej takiej <laughs> zabawy, no bo blacha też to nie jest jakaś cienizna, także, także nic, zaraz to obspawamy dziadostwo.
No i tak, kochani, mamy pospawany już nasz tutaj piękny kawałek ramy. Tutaj widzicie, dodatkowo jeszcze spawałem na łączeniu. Tu zaraz za ramą, za końcem kabiny spawałem jeszcze taką opaskę z blachy trójki, wiecie, dla pewności. Dla pewności. Tak samo tutaj jest dana na łączeniu, na łączeniu jest dana w środku, no też z dwóch stron blacha, żeby to dodatkowo jeszcze, wiecie, wzmacniać. Ja tam, tu mam fajny dostęp, to tam obspawałem sobie jeszcze w paru miejscach. Tu, jak już o, wiecie, jest zrobione na otworowe te y, spawy, żeby było mocne. Teraz tak, mamy to uczynione i teraz przyłożymy to w naszą blachę, którą uprzednio powycinałem plazmą. O, i postaramy się ją tak tu delikatnie, e, delikatnie ładnie spawamy. A tu, gdzie będzie jeszcze e, szczelina, no bo wiadomo, tam jest szczelina, to zrobimy też z blachy takie kawałki i to pospawamy. No, także tak to wygląda. To jak uczynimy, to zostaje nam tylko wspawać z profila trójeczki brakujący kawałek tej podłużnicy. A korzystając z okazji, że tu mamy dobry dostęp, trzeba będzie odpalić odkurzacz i wybierzemy tutaj jakieś syfy, jakieś kurze, wszystkie brudy stąd, wiecie, z całej tej ramy, żeby można było później to ładnie zakonserwować. Także co, bierzemy się do roboty, moi kochani. Spawamy, spawamy to. No i tak, myślę, że sytuacja w kaczce opanowana. Dorobiłem tu taki kawałek ramy. Teraz trzeba tylko ładnie obspawać ten wycięty wcześniej element. Tutaj jeszcze trzeba będzie, wiecie, ciach, ciach dookoła i tu będzie elegancko. Także nic, bierzemy się do roboty.